It's John Champion and alongside me, Jim Beglin. And we're both thoroughly enjoying the atmosphere at Wembley.
Hi, John. It's brilliant to be here with this fantastic atmosphere. I think we're in for a treat.
The teams then, Barcelona against Manchester United.
Seria Pro Evolution Soccer to odwieczny konkurent FIFA, ostatnimi czasy wypadający raczej blado na tle konkurencji. Gra słynie z technicznych niedoróbek, irytujących błędów i o ile są one z odsłony na odsłonę poprawiane, to zazwyczaj pojawiają się nowe. Pro Evolution Soccer na rok 2013 nie jest rewolucją. Zawiera szereg przemyślanych zmian i poprawek, które jednak nie czynią jej grą idealną. Największy ból sprawia przestarzały silnik graficzny i fizyczny oraz niewielka liczba licencjonowanych lig i zespołów. W celu zapewnienia przyjemniejszej rozgrywki, Konami zdecydowało się na spowolnienie tempa gry. Dzięki temu mamy możliwość dokładniej rozgrywać piłkę oraz spokojniej i lepiej zaplanować akcje. W połączeniu z poprawioną sztuczną inteligencją przeciwników, a szczególnie obrońców, przeprowadzanie ataku staje się o wiele ciekawsze i wymaga dużego skupienia. Różnorodność gry przeciwników i zdecydowanie mniejsza szablonowość zagrań wymaga również koncentracji na grze obronnej zespołu, szczególnie na wyższych poziomach trudności. Cieszy również znacznie zwiększona ilość animacji oraz ich poprawki. Przyjęcia piłki wyglądają różnorodnie, również dryblingowi pod względem animacji nie można nic zarzucić. Niektóre zagrania prezentują się naprawdę realistycznie. Jest to duży plus PES-a 2013. Drybling dodatkowo został znacznie ulepszony. Piłkarzy kontroluje się swobodniej, znacznie przyjemniej wykonuje się zwody i zagrania, które dzięki nowym animacjom są naprawdę miłe dla oka. Niestety, nowa odsłona nie rozwiązuje w zupełności problemu fatalnie broniących bramkarzy. Widać, że japoński producent gry próbował temu zaradzić. Również golkiperzy otrzymali szereg nowych animacji. Niektóre parady wyglądają efektownie. Niestety jest ich bardzo niewiele. Bramkarze zachowują się dziwnie. Potrafią obronić najsilniejsze strzały, a wpuścić w bardzo głupi sposób te leniwe, szczególnie z pola karnego lub jego pobliża. Często ich Robinsonady kończą się na słupku, wywołując bardzo dziwne zacinanie ciała bramkarza, podczas gdy piłka szybuje wysoko nad bramką, nie stanowiąc żadnego zagrożenia.
Bramkarze potrafią też odbijać w górę słabsze strzały, które bez problemu powinni łapać. Najlepiej poprawki i niedoróbki widać w trybie treningu, gdzie możemy swobodnie bombardować bramkarza strzałami i obserwować jego reakcję. Okazuje się, że po zorientowaniu się w grze bramkarzy, ich pokonanie nie stanowi praktycznie żadnego problemu. Kolejnym powracającym problemem jest sędzia, który trochę zbyt często gwizda faule oraz rozdaje kartoniki. Oczywiście nie ma dramatu jak w Pro Evolution Soccer 5, jednak takie sytuacje wciąż potrafią irytować.
Alexis Sanchez.
Przestarzały silnik graficzny powoduje, że grafika znacznie odstaje od konkurencji.
That's dangerous.
Twarze zawodników często przypominają pierwowzory, lecz są zwyczajnie brzydkie.
Going to be a throw-in.
Na szczególną naganę zasługują uszy piłkarzy, które są niemal dwuwymiarowe. Zresztą całe twarze wyglądają na płaskie, tak jakby było to naciągnięte na model piłkarza zdjęcie.
No, it was cut out.
Kiepsko wypada też silnik fizyczny.
Shoots here, and he makes absolutely no mistake.
Fatalnie prezentuje się gra kontaktowa, wiele kolizji i zderzeń
They couldn't have asked for a better opening.
That's a dream start for this team, and they'll need to contain their joy a little and focus now on how they're going to follow it up.
wygląda wręcz komicznie.
He was allowed.
Z gry zniknęły standardowe ligi. Bez drastycznych zmian natomiast pozostawiono tryby takie jak Zostań Legendą i Master League, w którym dodano wstawki fabularne przedstawiające np. rozmowy z asystentką. Oczywiście możemy również rozegrać wybranym zespołem Ligę Mistrzów UEFA. Gdyby nie mała ilość licencji, chwilowo nieaktualne składy, przestarzałe technologie i niedoróbki dotyczące bramkarzy, Pro Evolution Soccer mógłby naprawdę na poważnie ruszyć do boju z serią FIFA. Niewątpliwie zmiany są i jest to najlepsza część od kilku lat, jednak myślę, że to za mało, aby podbić serca amatorów wirtualnej piłki nożnej. Nie wątpię jednak w to, że jeśli Konami będzie podążało tą drogą, to za pewien czas możemy doczekać się naprawdę dobrej gry, która zdeklasuje konkurencję.